Kardynał Wyszyński zapamiętał tego swojego studenta, który go odwiedził w Kamańczy, bo poprosił księdza, żeby został ojcem duchownym w seminarium.
Seminarium, tak.
Ksiądz nie był zachwycony tym pomysłem.
Ale gdzież w ogóle, właśnie na Mokotowie byłem wtedy, to wielka moja miłość, pierwsza parafia to Skierniewice, druga Święty Michał, zakochany byłem ogromnie. Czułem się świetnie w tej parafii, z księdzem Jerzym współpracowaliśmy razem, razem byliśmy tam wikariuszami. Ja, człowiek, no nie wiem, czy wam to powiedzieć, ale ja nawet w domu mieszkania nie zamykam, bo strasznie nie lubię zamków i płotów. I, i nie znoszę.
Tu nagle seminarium, <laughs> tak, które jest zamknięte.
Tak, tak, także... Tak, tak, nawet kościół ma otwarty dzień i noc w związku z tym. Więc y, lubię przestrzenie duże takie i nagle w seminarium to jak, no, delikatnie w klasztorze, a trochę ostrzej jak w więzieniu. No bo to trzeba być tam zamkniętym i, i z klerykami. To piękna, zaszczytna funkcja, no, prowadzić duchowo przyszłych kapłanów, to jest coś pięknego. No ale to trzeba mieć taki, jak mówią Niemcy, Sitzenfleisch, no takie mięso do siedzenia, że trzeba, prawda, żeby, żeby siedzieć na miejscu. No więc to mi bardzo nie odpowiadało i ja odmówiłem. Odmówiłem raz, drugi, że, że absolutnie nie, to nie moja droga, ja się tego nie nadaję, absolutnie i tak dalej, i tak dalej. Kleryków była cała chmara wtedy, tam ponad trzystu, więc to, to ogromna ilość i takie środowisko zamknięte, to, to zupełnie mi to nie, nie odpowiada. No i kardynał mnie wziął do siebie, usiadł tak przy biurku na rozmowę, zaczął opowiadać tam o wakacjach jakieś rzeczy, coś.
Na rozmowę, tak?
Wzruszył mnie bardzo, bo tak rozmawiał ze mną, jak byśmy się znali od dziecka. Kapelan tam puka, przychodzi, tam już następni czekają, mówi, potem, potem. No i na końcu, jak już tak mnie rozcieplił zupełnie, no to co? To zgadza się ksiądz? No ja mówię, no jak już eminencja, tak, to trudno, ale tylko na jakiś krótki czas i tak dalej. No pięć lat, no zobaczymy, tak, zobaczymy. No to bardzo dziękuję i poszedłem i zostałem właśnie ojcem duchownym, już nie miałem nic do powiedzenia wtedy.
Ale ja myślę, że kardynał doskonale wiedział, kogo wysyła do tego seminarium.
<clears throat>
Ksiądz tam był sześć lat, a właściwie prawie siedem, tym ojcem duchownym i wprowadzał tych młodych ludzi, właściwie prowadził po Polsce, pokazywał im najróżniejsze rzeczy.
Tak, ponad, prawie siedem byłem, tak.
I proszę powiedzieć, jakie cele sobie stawiał ksiądz, pełniąc tę funkcję? Co ksiądz chciał przekazać tym klerykom?
No bardzo chciałem, ponieważ wiem, co to znaczy ksiądz i jaka jest wielkie jego znaczenie. No pasterz, prawda? Uderzę w pasterza, rozproszą się owce. Jak ksiądz, że tak powiem, nawali, no to cała trzoda wtedy pada. A więc ta rola księdza w moich oczach była zawsze bardzo zasadnicza, wielka, ważna. W dodatku jeszcze w moim życiorysie troszeczkę podkreślona tym patriotyzmem. Nie wyobrażam sobie Polski właśnie bez kościoła, bez księdza, bez odniesienia do wartości. Bo tak, to każdego człowieka można za nos wozić, jak on nie ma wartości, nie ma, nie mocno siedzi na ziemi, nie ma fundamentu, to można z niego wszystko zrobić. To robili komuniści. No. Wpisywali do partii, robili z ludzi donosicieli, służalczych takich y, ludzi, którzy go poszli na wszystko, prawda? Przecież wiecie, no, historia teraz bardzo taka ożywiona, historia y, Pileckiego, którego notabene córka właśnie z parafią Świętego Michała i, i, i ją znam doskonale i wnuczkę y, również. Y, więc, ale to Pilecki to jeden, ale to było takich setki w tym takim strasznym ustroju. Więc ksiądz. No chciałem, żeby każdy z tych moich wychowanków, to już byli dorośli ludzie oczywiście, no żeby był naprawdę dobrym księdzem, żeby umiał być no, przewodnikiem swojej trzody, którą kiedyś w życiu otrzyma. I żeby to było dla niego coś w życiu najważniejszego. A więc taka wierność Panu Bogu i wierność powołaniu, no bo każdy z nas jakoś tam inaczej został przez Pana Boga powołany. Ale tu też powiem dygresję. Słuchajcie, ja chodziłem, lubiłem chodzić do teatru, tam jakiś tam nieraz kino, to może rzadziej. Telewizji nie było jeszcze w tamtych czasach. I, no, a w seminarium to troszkę wydawało się nudno. Teraz co było bardzo ciekawego, tam było kilkuset kleryków, ja jako, miałem jako obowiązek rozmawiać z nimi i często też o ich historii powołania. No to życzę wam coś takiego. Usiąść i posłuchać nieprawdopodobne historie życia tych ludzi. Każdy inaczej, niektórzy tam podobnie, ale każdy inaczej w sposób przedziwny był powołany przez Pana Boga i, i przyprowadzony do seminarium. To te historie, ja oczywiście tego nie spisywałem, ale, ale to po prostu cuda Boże. Ja byłem tego świadkiem, bo tak oni się przed nikim tak nie otwierali. Przede mną, no tak im wypadało nawet coś o sobie opowiedzieć. I to rzeczywiście był taki jeden, taka ogromna moja radość w seminarium, że mogłem poznać to bogactwo Bożego działania w życiu. Właśnie poprzez tych, tych kleryków. Tak.
I proszę teraz powiedzieć, jakich metod ksiądz używał, żeby wzmocnić tych kleryków w tej swojej <clears throat> misji, która ich czekała już po wyjściu z seminarium, jak zostali księżmi.
To jest dosyć oczywiście trudne, bo jest ich kilkuset. Każdy jest inny. No, jesteśmy osobami. Każdy jest osobny. Nie ma, to, nie ma klonów wśród nas, tylko każdy jest innym, odrębnym światem. I każdy z tych kleryków oczywiście był innym. I każda społeczność seminaryjna ma swoich takich luminarzy wybitnych i ma, w cudzysłowie mówię, kiosk z piwem, czyli taki, powiedzmy sobie, lekki margines. Najczęściej po nie od, oni później odpadają i tak dalej, bo tam z różnych względów przychodzą do seminarium, różni to są ludzie. No więc nie jest to tak łatwo zunifikować to wszystko. Formalnie to moim zadaniem było codziennie z nimi być od samego rana. Nie lubiłem rano wstawać, no wszystko jedno. No więc trzeba było. Prowadziłem taką tak zwaną medytację rozważania Pisma Świętego. No i tu starałem się, żeby to zaktualizować, właśnie to, o co pani łaskawa zapytać, pod kątem ich życia jako kapłanów. Potem odprawianie mszy świętej, yy, homilia, yy, zawsze no, codziennie <laughs> musiała być. Wreszcie jak ktoś sześć lat siedział w seminarium i słuchał tego samego księdza, to już jak go zobaczył, to już, już ziewał, bo już wiedział, co on powie, bo trudno przez sześć lat codziennie coś oryginalnego powiedzieć, no ale wszystko jedno. To potem takie konferencje tematyczne trzeba było do nich mieć i rola spowiednika, która bardzo trudno mi przychodziła, bo seminarium było za ciasne i było rozplantowane w trzech miejscach. To była Magdalenka i Wilanów, a jeszcze potem Tarchomin. I ja musiałem trochę no, ruszać się, bo nie tylko w tym tutaj na krakowskim Przedmieściu. Pięknie miałem, bo oglądałem plecy Mickiewicza zawsze. Prawda? No więc no tak, to on coś mówił, a ja muszę tego plecy patrzeć. No ale wszystko jedno. I jest potem do tego do Tarchomina troszkę tego mało czasu miałem w tym seminarium. No jest głównie jako też spowiednik, prawda? Bo tam nie tylko ja byłem, ale jeszcze byli inni księża, którzy spowiadali. I to prowadzenie takie duchowe, towarzyszenie rozwojowi duchowemu tego człowieka. Więc w zasadzie ja musiałem się wsłuchiwać w to, co Pan Bóg chce przez nich zdziałać i tak jakoś pomagać, żeby on na tej drodze umiał się dobrze odnaleźć. Także tu trudno. No, zresztą to jest piękny personalizm katolicki, że no, to właśnie mówiłem, że każdy jest osobą, więc nie można go tam jakoś tłamsić i po swojemu na swój wzór, prawda? Tylko trzeba towarzyszyć, żeby on się mógł w pełni rozwinąć ze swoimi talentami i mógł służyć tak, żeby dobrze swoją rolę pasterza spełnił, jako kapłana i jako Polaka w społeczeństwie.
Ja myślę, że tutaj była dobra <clears throat> metoda, To jeżdżenie z nimi po Polsce w innych są zupełnie sytuacjach, w innych realiach, otwierają się też, prawda?
Tak, tak, tak. No to bardzo mi pomagało, tak.
Poznają dalej. Mhm.
Poza tym no, oni nie byli brani do wojska, prawda? Teraz też młodzi, no to każdy też taki troszeczkę, wojsko tak jest, no i on wie, o co chodzi. A to ja zaraz, chwileczkę, ale czy to potrzebne, czy to tak, czy nie tak. Więc oboz, zrobiłem z nimi też obozy żeglarskie. No i tam jak dostał rozkaz, a nie wykonał, to bomem w głowę dostawał i leżał już natychmiast wiedział, że trzeba uważać, trzeba słuchać. Więc dla mnie to też była taka dla nich szkoła, powiedzmy, życia takiego, tak.
Życia trochę.
Oczywiście to nie były jakieś wielkie masy, no tam ich było kilkunastu na tych różnych obozach, rowerowe obozy i to bez tak, że tam dzwoniłem, że hotel, żeby czekał, broń Boże, nie. Jechaliśmy i nigdy nie wiedzieliśmy, gdzie będziemy. Dokąd, znaczy dokąd to mniej więcej kierunek. No i proszę bardzo, na plebaniach żeśmy się zatrzymywali, patrzyliśmy, jacy są księża. No to już mam takie doświadczenie, wiedziałem, że jak plebania była z ogródkiem, różyczki, wszystko było dobrze, to ksiądz nam powiedział, niestety nie mogę was przyjąć. A jak był taki lekki bałaganik, o, przyjechali się klerycy z Warszawy, a proszę bardzo, mówi, tu wchodźcie sobie, tu zaraz, proszę pani, jakieś mleko, może coś, to tamtego. No oni to naśmiecili, nabrudzili, więc na przykład takie doświadczenie, nigdy bym go nie miał, prawda? Jak właśnie, no, człowiek się zachwyca, że ktoś taki pedantyczny i bardzo dobrze, że jest taki, tacy muszą być. Ale okazuje się, że nie <laughs> zawsze ma to serce otwarte. Jest taka praktyczna nauka miłości bliźniego, prawda? Poza tym no zawsze to są jakieś konflikty, prawda? To nie są aniołowie, no. Trzeba się było tam posprzeczać z nimi, trochę pogonić tam kogoś, trochę innego zatrzymać, ten poszedł w lewo, ten w prawo. I nauka życia społecznego. I to mi bardzo dużo dawało, bo ja ich poznawałem trochę lepiej. No i oczywiście oni mnie, no i w sumie uczyli się tego życia.
No właśnie, i ksiądz <clears throat> również zaszczepiał w nich takie poczucie humoru, yy, na przykład stan wojenny, wasz występ w hotelu, yy, w hotelu, no to był też przebój niezmienny.
A, tak, tak. Ale pani się nauczyła, dajcie spokój.
<laughs> No właśnie, potem czarny szczegół, bardzo
To to mogę wam powiedzieć. To mogę wam powiedzieć. Jesteśmy w Karpaczu, na, no nie na nartach, nie, przepraszam, teraz nie narty. <clears throat> Jest Sylwester. No mam eleganckich chłopaków, przystojnych, fajnych.
stan wojenny.
Stan woj- a, stan wojenny, oczywiście, stan wojenny.
Tak, no bo to jest.
Tam żeśmy jakąś chałupę z, tam od kogoś pożyczyli, no i sobie mieszkamy, warunki bardzo marne, no ale jesteśmy razem, bardzo fajnie. No i przychodzi Sylwester. Pytam księdza, jest msza o północy? No nie ma u nas. No co robić z tyloma chłopakami eleganckimi w Sylwestra? No mówię, panowie, coś musimy zrobić. Wiecie co, zróbmy szopkę i będziemy chodzić po domach jako kolędnicy. Poprzebieramy się, no tylko wystarczyło jedno zdanie, oni się tam poprzebierali. Jakieś teksty, jeden był nieprawdopodobnie zdolny, dzisiaj to jest wielki profesor biblistyki, w ogóle chyba jeden z najważniejszych w Polsce. No miał fantastyczną melodię do układania różnych Tekstów, tak. I on na poczekaniu ułożył wspaniałe, naprawdę satyryczne teksty, trochę podjeżdżające pod, pod sytuację, która była. Już nie chcę powtarzać, bo pewnie po, poknocę, ale, ale coś tam było. A, wtedy był po zamachu papieża, było, no mniejsza. W każdym razie bardzo ciekawe były takie teksty z cienkimi aluzjami, bardzo inteligentnymi aluzjami. Poza tym on miał wszystkie języki świata, znał, więc yy, ja za reportera robił. No między innymi taki był numer, że on niby to radio trzyma i tu Gawari Moskwa, tam tutaj tego, tu Hiszpania, tu Paris, tam tu London, tu tamto, siamto. No i wszyscy się zachwycają, że Wałęsa dostał Nagrodę Nobla. W tym czasie Wałęsa dostał Nagrodę Nobla. No i wszędzie w obcych językach mówił, że Nagroda Nobla, tak, tak. No i jeszcze Gawarit Moskwa. Niczego interesującego, nic interesującego w świecie. <laughs> Tylko, że gdzieś tam w kołchozie przekroczyli plan, a poza tym nic interesującego w świecie. No wyobraźcie sobie, jak ludzie wtedy reagowali. A w ogóle na słowo samo Solidarność, jak reagowali. No to, to było niezwykłe. No i wchodziliśmy do Pożmierza, puk, puk, gdzie tam widzimy, że taniec, zabawa i to, to wchodzimy, no i tutaj kolędnicy, a to chodźcie. No chłopaki eleganckie tutaj, to w jednym domu nas zamknęli. W ogóle nie chcieli nas wypuścić, żeby się bawili całego Sylwestra u nich w domu. No więc to było bardzo fajnie, no tam jakieś jeszcze dawali nam ciasta, ja nosiłem tylko plecak, zbierałem te ciasta z tego plecaka, to zrobiła się miazga taka, bośmy to nie przewidywali tego. No potem nas, hotel jest taki, hotel skalny, on do dzisiaj istnieje, pięcio chyba gwiazdkowy czy coś takiego. W Szczyrku, w Szczyrku, tak. Czy w Karpaczu, przepraszam. W Szczyrku, tak, przepraszam, to był Szczyrk, nie Karpacz. Karpacz kiedy indziej był. To tak, to Szczyrk. I wchodzimy, no oczywiście drzwi zamknięte, ale mnie coś do głowy przyszło, mówię, folklor, folklor. No to oni, a folklor, no to <laughs> dobrze, to folklor. A mieli też tam cudzoziemców, co w tamtych czasach nie było częstym zjawiskiem. No i w tym hotelu oczywiście bawią się i zapraszają nas folklor. Ja mówię, tu szopka, folklor. No więc dali mikrofon, stanęliśmy na scenie. Ja tam z tyłu się chowam, oczywiście, żeby nikogo nie poznać. Jakaś dama taka trochę lekko roznegliżowana w pięknej sukni. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozpoznany od świętego Michała właśnie. No <laughs> więc ja już tutaj cicho uda nic. Chłopcy zaczęli to grać tę szopkę. Słuchajcie, sala szalała po prostu. Bo to było tak trafione w tym momencie, nieprawdopodobnie. No więc brawa dostawali tam. Cudzoziemcy zaczęli przynosić szampan im tam alkohole, a nie, Solidarność nie pije. A, ja wol, gut nie pije. No, i byli zdziwieni strasznie. Że tak. I nagle ktoś do mnie przychodził i tu, czy ja mam coś wspólnego z nimi? Ja mówię, no, no mam trochę, ale tak się, to, to mówi, uciekajcie, bo już kierownik, dyrektor dzwonił na policję, na milicję wtedy, na milicję.
Ja mówię, chłopcy, pożegnajcie się grzecznie i wiejmy szybko. No i gdzieś żeśmy tam uciekli, już nie pamiętam, czy przez drzwi, czy przez okno, w każdym razie uciekaliśmy prosto do lasu. Te rekwizyty wszystkie żeśmy pogubili, bo akurat jechała właśnie milicja do tego, do tego, do hotelu. No więc przez ten las jakoś tam dotarliśmy, trochę tam poobijani. <laughs> Ja ten plecak wysypałem, oni zaczęli to jeść paluchami, a ja ich jeszcze uczyłem dobrego wychowania. I on mówi, ojeju, całe wychowanie na nic. No, <laughs> to, no i potem idziemy rano do kościoła, dumni, szczęśliwi, zadowoleni, no nic, udało się, nikt nas nie złapał. No i, i, i mówimy księdzu, obok stał kościelny, księdzu, że wie ksiądz, co dzisiaj żeśmy w nocy robili? No bo się spali. Nie, mówię, chodziliśmy tu, Sylwester tutaj, tego, hotel skal, skalny i tego. Nie wiesz, nie, nie mówisz hotel skalny. Chodziliśmy z, z jasełkami. A kościelny mówi, e, tam mówi, wasze jasełka. U mnie są goście, w domu mieszkają, to oni byli w hotelu Skalny. To tam przyjechali artyści z Jeleniej Góry, mówi. To tam. <laughs> Nie mogłem go przekonać, <laughs> że, że to myśmy byli, absolutnie nie wierzył. No więc taka właśnie była sobie przygoda właśnie z tymi, z tymi klerykami. No takie różne wymysły, ale były poważniejsze sprawy, na przykład jak stan wojenny i te czołgi tutaj, te, te, te no właśnie to nie były skoty tak zwane, bojowe wozy takie jeździły po krakowskim przedmieściu, to centrum przecież serce Warszawy. No więc też ich brałem, tych chłopaków, mówię, zwłaszcza tych młodszych, mówię, chodźcie, zobaczcie, jak Polska wygląda. Potem takie krzyże kwietne były, gdzie się ludzie gromadzili. No to potem mnie U B za to goniło, za te krzyże, że wyprowadzam kleryków. Mówię, tu klękajcie, zobaczcie, jak się naród modli i co z tego będzie jeszcze. Na krakowskie Przedmieście <laughs> wziąłem, akurat podjechała ciężarówka z takimi zawodowymi chuliganami. Ubecja zbierała takich chłopaków, swoich pracowników, no i oni tam tu szaliki, jakieś czapki tego i robili za chuliganów. I rozbijali tam szyby, coś, to, a potem rano pisali, że chuligańskie bandy tam na krakowskim przedmieściu, prawda, zakłócały porządek obywatelom, prawda, porządek i tak dalej, i tak dalej. I oni akurat się zatrzymali przy nas, wysypali się z tej ciężarówki na, na chodnik i spotkali się z naszymi. Ten dochodził jeden do drugiego. Ty zorganizowany, używali słowa zorganizowany. Ty zorganizowany. Nie, jakie tam zorganizowany jest. Także też zobaczyli chłopcy, jaki mechanizm jest tego działania tutaj, prawda? Jaka, jaka to straszna obłuda jest, jakie dzieją się tutaj krzywdzące ludzi i prawdę historyczną rzeczy. Więc to byłem z tego bardzo dumny, że, że akurat to seminarium było na krakowskim Przedmieściu w centrum tych wydarzeń. No więc takie były mniej więcej elementy wychowania, poza normalnym takim pracą y, duchową, y, czytaniem jakichś tam książek, wspólnymi modlitwami i tak dalej, i tak dalej. No to, to co, jak sobie możecie się domyśleć, w seminarium jest.